Hej, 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 witajcie w kolejnym odcinku z Pikselowej Krainy i jest dzisiaj ze mną od lewej, mojej lewej, Haven.
Pitosek.
Haven!
Piosek. No siema.
Haven!
Siema.
Ale od twojej lewej.
Jumper!
Siema.
Moonlight kropka P L
Cześć ci ludzie!
Quar!
Cześć!
Wiki!
Hej!
Fidosek, czyli Zajwir i ja.
Hej!
Hej.
I będziemy dzisiaj, nie wiem, cokolwiek, coś będziemy robić tak czy inaczej, nie wiem. A, zbudujemy creepera, o.
Może zbudujemy... No chodź. Dobra.
Jest nazwa właśnie.
Z chleba?
Ła! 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 Ła!
Quar, u ciebie wszyscy śpią w domu?
Ła!
Nie.
<laughs> Dlatego się drze!
A nie, nie, oglądają mecz, a nie, skończył się. Dlaczego tak krzyczą? Hmm.
O! Weszłem na ogrodzenie. Jestem ciekawy.
Dobra.
Fuck, spadłem, spadłem, a nie, wejście.
Dobra, no gdzie idziemy?
Oh yeah! Co to jest tutaj? Książka? What the hell? Co to jest książka?
Dobra, to jest szałasz Jumpera.
Mój garaż.
Co to tam? Ej, o co, się, o co chodzi z tą książką?
Garaż. Mogę, mogę w nim zaparkować?
<laughs> Nie.
Ej, pomocy!
Ej, stwier- stwierdzam, iż
Cokolwiek jakby nie
No nie,
jest
zabierał.
Minecraft.
niesymetryczny.
<laughs>
Jest piękny, co ty chcesz?
Jest niesymetryczny.
Stwierdzam, że zawsze zgon.
Piękny.
Chyba ci coś tak ścięło.
<laughs>
Nie no, serio.
Kwar, co ty robisz z moimi drzwiami?
Łe.
Sikierę, nie oddam.
Ej, nie! No nie!
Ja tu wejdę i koniec.
Tak zawsze ogarnięci ludzie. Dobra,
Prawda?
Tak.
a to jest dom Wiki właśnie.
Nie? Stary.
Ostatnio wam go nie pokazałem tak dogłębnie. Wejdźmy do niego.
No wiesz co, jak ty mogłeś. A mnie zapomnieć.
Taki mini burdelik.
Puść go wspomnień.
Tak, dzięki.
Tak.
O, nawet rura jest!
Tu ma przejście do nie wiem, do nie wiem czego. O, ktoś miecz tutaj rzuca.
To są prywatne pokazy.
Fuck!
Nie, to są prywatne pokazy.
Mi
War, war.
Stoisko dla Afryki.
To są prywatne pokazy.
Możesz dać żardzie?
To są takie, wiecie,
Wiki.
Masz.
pogadanki tutaj i tak dalej.
Wiki, to są prywatne pokazy, nie?
Wszyscy się tu zbierają.
Mam rację, prawda?
To jest spoko.
Dziękować.
Cicho. Dobra, idziemy.
Tutaj taki zmodernizowany dom Sonika.
Zgadzasz się ze mną, że to są prywatne pokazy?
Mojego domu.
O, tam to widzieliście już. O, to jest dom takiego kolegi Sonika, więc
Gdzie dom Buki?
taki szałasik też. Wszystkie szałasy.
Tak, a to niedługo będzie mój dom. Za niedługo będzie mój dom.
Gdzie to małej mi?
A gdzie jest twój dom tak w sumie?
Mój? Jeszcze nie zdążyłem wybudować się.
Mm.
Ale liczę, że to będzie coś specjalnego. Coś, wiesz.
O, właśnie, pokażemy wam dom Becky Story. O, Bek, Bek, Bukaka Story.
<laughs> Bukaka! Kakpunk!
Buka, buka, muminki. Yo, yo.
A, nie, nie wchać się.
Bo mnie...
Ej!
Hell yeah.
Ej, ja nie mogę. Po schodach chyba.
Za mną!
Z przodu idę z tyłu.
Patrzcie.
Dobra, dzisiaj ja mogę się zbudować, ja się zapytam.
Lud idzie za mną.
Buduj się gdzie chcesz, gdzie, tylko żeby nie było jakoś bardzo blisko.
No, co ty robisz?
Tak, blisko tej Wiki.
Możemy zbudować stadion.
Eta.
Nie! Robimy
Piąty stadion.
Tak, to tak, to
creepera
Zejdź, zejdź!
o!
Zejdź!
biało-czerwony.
O!
No nie!
To jest dom e, Beka Story, jak widzicie.
Wiki uciekła! Przeraziła się mnie.
No bo mi się Minecraft wyłączył, zaraz przyjdę.
Ma ładny widok. Tada.
Dobra, czekaj, gdzie ja się... Ja muszę sobie...
Tam jest portal, nadal nieskończony, bo Ganonimus się opieprza.
Jak zwykle zresztą.
Nawet go nie znasz, ale spoko.
Skąd wiesz? Już od kilku minut jesteś na tym serwerze.
A wszędzie mnie pełno, prawda?
Dobra, okej, zmniejszyłem sobie zasięg, więc jest okej.
To jest właśnie, to jest właśnie Haven. O, właśnie zginąłem.
A.
Dobrze, że nic nie miałem.
Zginęłem.
<laughs>
Oj tam, oj tam, kto by się przyjmował?
Ołem.
Oj tam,
Polska jest.
Polskiego się...
poloniści się nie znaleźli.
Jeżeli ktoś oglądał live'a, to pod moim domkiem jest takie, nie wiem co to jest też, ale pokażę wam.
Mówię wam, trzeba zbudować creepera w barwach biało-czerwonych.
Ale nie, bo my mamy już wełnę uzbieraną zieloną.
Tak? O.
Tak, tylko...
A, to ta wełna, ej, to ta wełna nie była dla, dla, dla nowych? A myślałem, że dla nowych. Spo, sorry.
<laughs> Zaraz wziąłeś wszystko?
<laughs> No.
Nie gadaj!
Złodziej!
<laughs>
Nie mam chęci, to złodziej i kłamca, bo mówił, że nie ma nic przy sobie.
Wiki, co kradniesz?
Nie kradnę, tylko patrzę, co jest.
Wszystko jasne.
<laughs>
Wiki, już wszystko wiemy, spoko, nie musisz ukrywać tej, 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 tej tajemnicy. Ja się będę budował w skale, o, w skale, będę się budował w skale. Mogę w skale się budować?
W skale, w skale, w skale będę się budował.
Czemu tak...
<laughs>
Czemu... Haven!
<laughs>
Co?
Czemu tak dużo nie, mówi, nie mówiłeś przed nagraniem?
Jakim nagraniem?
Boże.
Pania.
Nieważne.
A, przed tym nagraniem, dobra, oj, oj, oj.
Nieważne, nieważne.
To jest nowy domek Ganonimusa.
I spać, mało głupi kropki.
Oj tam, tam. Kto by się tym przejmował? Ja zawsze dużo nawijam. Jak katerska.
To jest takie powitanie.
Właśnie nie zawsze.
Ja też jak mnie nie nagrywają.
Jak to nie zawsze? Moonlight.
Na spawnie.
Moonlight. Jak to nie zawsze?
No nie.
O, kto tu szkło dołożył? Ładnie. Dobra, to ja idę po wełnę.
A wyłącz, nag a włącz nagrywanie i zobaczymy czy...
Ej, słuchajcie, nie ogary, ej. Ja pójdę po wełnę, a wy znajdźcie miejsce, gdzie możemy tego creepera wbudować.
Tu.
To się tak...
Chyba mamy miejsce.
Na spa... Tu na spawnie chcecie? Ej, to nie ktoś, do, bo to dużo wełny będzie tam.
Ej, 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 ja mam swoje miejsce! Takie mega.
Ej, czemu to się tak, tak ktoś tłucze?
No to chodź.
Wali w drzwi jakby.
Nie wiem.
Może zombie.
O, fuck! Czemu ty to powiedziałaś? Kurde, przed chwilą właśnie zombie to było. O, uciekam stąd. Aaaa!
<laughs> Sorry, zapomniałam.
Kurde! Wiki stanę, Wiki tepaj mnie.
<laughs> Ja nie umiem.
A, szlak.
Tylko, tylko ten, e, admini mogą, no.
Kur... Super, dziękuję bardzo. Właśnie wykrakałam je z tego, z zombiaka przede mną się to stało.
No sorry, no.
Szlak. O, o.
Hmm, gdzie to było? Gdzie to było? Czekaj.
Trzeba było powiedzieć wcześniej, że ci się coś do drzwi dobija.
Kto za mną idzie? Akwar za mną idzie, jedyny.
Trzeba by powiedzieć świnkę, nie ten, nie zombiaka.
Hi.
Świnki
Ten,
O i tu...
są fajne.
który najmniej mówi.
Tutaj mamy już. Owczarnię.
Zabłądziłem tutaj.
To za dziwna, nieregularna skała,
Co?
Zabłądziłem tutaj.
przyzna się, kto ją opieprzył.
Zabłądziłem tutaj, pomocy.
Jeżeli trochę gorzej mi będzie słychać, bo nagrywam wszystko frapsem, więc sorry.
Tak. Jest! Chyba widzę światło! Widzę światło! Widzę światło!
Idź w stronę światła, idź w stronę światła.
Bierzemy wełnę.
A nie, to tylko woda. <laughs>
Daj mi trochę, też chcę ponosić.
Nie wiem, gdzie jesteśmy.
A!
Jesteście.
Cholera, o cholera, szybko wyłaź.
Jak chcesz, to możesz się tepać, mam w miarę fajne miejsce.
Ej, daj wełnę, daj
Dobra, ja już mam...
Mogę się tepać.
wełnę.
Wziąłem tyle, jak powinno starczyć.
Wow! No, ej, jedna wypadła.
Pomocy!
I też możecie tepnąć jakby co.
Dobra. <clears throat>
Ej, tak, weź mnie tepnij.
Ej, co, co, gdzie wy przyszliście, po co tu w ogóle?
No weźcie mnie tepnijcie.
Ej, weźcie mnie ktoś tepnijcie stąd. <laughs>
Idziemy już do domu.
Aha, no spoko.
Ja nie mam domu.
Ja wziąłem wełnę już swoją.
<laughs>
<laughs> Jestem bezdomny, ja nie mam
Tyle wełny starczy, mam dużo.
To gdzie to budujemy?
No właśnie mieliście wybrać miejsce, a ja miałem
Pomocy, jestem bezdomny, ja nie mam
No
pójść po wełnę, ale widzę...
domu.
właśnie, ja mam w miarę miejsce.
Widzę, że mogę się z wami dogadać.
No to mówię, że mam miejsce.
Ogólnie można by było gdzieś koło spawnu.
Czy, czy ktoś może mnie wtepnąć?
Nic nie ogarnę. Nie.
Mi nie tepajcie, mam żywą wełnę.
Żywą wełnę, owce znalazł.
Szybą wełnę.
Nieważne, ale wełna jest.
Węgiel mam.
A!
Jak spadało?
Tepnij mnie ktoś stąd.
Ale kto?
A gdzie jesteś?
Nie, Alexa, Havena. Kurde, zabłądziłem w tej cholernej jaskini.
<laughs> Ten do jaskini wszedł, nie mogę.
Mnie też!
Dziękuję. <laughs>
Mnie też, mnie też!
I mnie hajda.
Gdzie tu się do...
Dziękuję.
dobija?
Gdzie tego creepera budujemy?
Aha, nie, dobra, już
Mówię, że
Spawnu może.
was widzę.
miejsce. Dobra. Nie, na spawnie można, serio.
Wiki. Proszę cię. Idźcie, ja z wieloma osobami się dogadam.
Dobra.
Czy w wodzie?
Gdzie ja mogę tutaj żyć? Ja chcę, ja, ja chcę mieć house. Chcę mieć dom. I want a home.
O use.
Dobra, ja idę gdzieś. Ja będę w dżungli mieszkał.
Ej, gdzie budujemy creepera?
A, sam.
Do...
Ktoś kradnie, ktoś kradnie, ktoś kradnie.
Ty, może po drugiej stronie.
E, Creepera możemy zbudować gdzieś na jakiejś fajnej górze albo na pustyni.
Ej, tutaj, tutaj, tutaj,
Wam
Fuck!
tutaj, na pustyni.
mamy
Wiki, kre...
Do Creepera to nie
miejsce na
Wiki kre...
zbuduję.
Creepera.
i na górze.
Budujemy Creepera.
Ej, na Creepera może tam gdzie Moonlight, od razu na respie może go widzieć, nie? Że jest respekt.
A może gdzieś y, w rzeczce.
Res.
Nie.
Ja sobie idę budować mój dom. A wy sobie róbcie, rób to co chcecie.
O, zombie.
Dobra, ej.
Czemu każdy mówi clipper?
Kurczę, gdzie to?
Clipper!
To się te...
Tutaj.
Nie.
Nie proszę.
Gdzie ty chcesz tego creepera zbudować?
Tu! Popatrz na mnie.
Nie!
A tam!
Przy spawnie.
Tu blisko i patrz.
No dobre nawet.
Respisz się i całego creepera widzisz.
No dobre, dobra, to
No.
Clipper!
tam wiem.
Klipsa! Klipsa, nie clipper.
E, no kto tutaj inwentory w ogóle dał, lol. Patrz, bana trzeba dawać. Trzeba to rozwalić.
Co, co zrobił, co?
Ludzie święci.
No patrz.
Ja chcę drewno!
To jest workbench.
Workbench, nie wiem co to jest, ja tego, ja nie znam się. Szczerze wiesz, że nie, nie gram nałogowo Minecrafta.
Crafting table. A ja też nie gram nałogowo.
Ej, bez jaj, tutaj nie ma nigdzie terenu do zamieszkania.
Nie.
Ej, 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 albo na tej górce.
Jest, jesteś ślepy.
Problem jest.
Nie widzę! Człowieku, nie widzę tutaj drewna.
To ci mówię od dwudziestu minut, że na tamtej górze.
Gdzie ty chcesz budować?
Jezu.
<laughs> Jakie kurze! Co ja górą będę?
Tak.
Ja proponuję tu, o.
Pokaż mi tą górę, chłopie.
Tu, gdzie stoję.
Pokaż mi tą górę. Chcę to zobaczyć. Gdzie jest ta, gdzie jest ta góra rzekoma?
A nie lepiej na tej piaskowej? Tam naprzeciw? No kto mnie bije?
Ale tutaj nie będzie tego widać, nie?
Nie, bo to nie ma, tu nie ma drzew.
Ale nie będzie widać też za bardzo. No kurde, nie tepajcie się cały czas.
Nie, tutaj.
Czekajcie chwilę, zaraz.
Tutaj, tutaj jest okej.
D dwa, ja zaraz wracam.
Kto? Dobra.
Macie dirta?
Ja mam cały ekwipunek w wełnie.
Dirta? Kurde, kto ma dirta?
Miałem dyrta, ale nie mam dyrta.
Kurczę, tutaj poczekajcie. A ja tu muszę znaleźć plany w ogóle creepera jakieś. Albo wiecie, co proponuję zrobić?
Thanks.
Taki fajny ogar. Naprawdę, poczekajcie.
No nie pchajcie.
Creepera. Zam...
A, mam wełnę.
I w szkle go zamknąć?
Nie.
Możesz mnie nie pchać.
Boże.
O kurde, ciężko będzie go zbudować, już to widzę.
Spychać mnie, kurde, cały czas na dół.
Ale...
<laughs> Lol.
<laughs> Deklu.
Ej, nie! O jest, udało się. Jaki noob!
To nie ja.
Jaki noob! No kurde, Filsonek, czy jak mu
No, no.
Nie!
tam? Fidosek.
<laughs>
Fuck!
Ale lata.
To mnie zepchnął.
Kto mnie popchnął chyba.
Mnie też, kurde, no.
Zabijcie go.
Ja.
O.
Mnie nie ma.
Chcecie chlebek?
Fidosek, już nie żyjesz. Fuck.
Ha, mnie nie ma i mnie nie zabije, Wiki.
Ja kogo mam zabić?
Pewny jesteś?
Zaraz cię zabiję.
Nie. Da, jasne, no, no.
Ej, dobra, nie ogary, macie tutaj schemat creepera.
Cze.
<gasps> O nie! Coś ty zrobił.
O, creeper! On wybuchnie? Nie, nie wybuchnie.
Creeper.
To jest cztery na dwa, cztery.
Goddammit, nie...
Na osiem, dobra, cztery na osiem.
No sto dwadzieścia osiem.
Kurde, nie! Bij
To nie ja! Nie tym razem.
A, demet, nie mamy czarnej wełny. Idźcie szukać czarnej wełny.
Goddammit, nie bijcie.
Ej, Fidosek, ogarnij się, no nie bij wszystkich.
Fidosek, idź po czarną wełnę, murzynie.
No nie wynocha stąd. No nie! Jaki debil!
<laughs>
Jaki debil!
Nigdy nie ogarę.
Ej, daj coś dyrta, jak macie.
Dzięki.
Ja mam.
Osiem! Dyrt.
Nie brać moich itemów.
A po co dirt?
Jaki nieogar tutaj panuje, to szok.
War spadły.
No nie?
Bo robimy to z nieogarniętymi ludźmi.
Ej, więcej dyrta, więcej dyrta.
Już robię.
Jestem murzynem i, i robię dyrta.
Ej, słuchaj, yy, ten, Fidosek jesteś?
Tak.
To idź po czarną wełnę, bo potrzebna będzie czarna wełna.
To zostawiłeś tam?
Taka, taka murzyńska jak twoja.
Co za czarny humor.
Ale to tam przy owcach?
Nie ma, nie ma tam. Nie, zapomnieliśmy o niej.
To idź tam koło owiec, tam do skrzynki.
No idź je przefarbować czy coś.
Cokolwiek.
<laughs> Nie wiem, co ty z nimi zrobisz.
Idzie wybuchać.
<laughs>
Dobra, patrz. Creeper będzie patrzył w tamtą stronę, no nie?
Creeper.
Gdzie wy wszyscy jesteście?
Creeper.
Dobra, nieważne. Tu będzie
No, zabrakło
Ja
czarna, tutaj ten.
dirta.
po wełna.
Dyrt, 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 dyrt.
Trzy, cztery. Dobra, tyle będzie zajmowała jedna łapka.
Jesus.
Hello.
Kto przyszedł?
Ja.
Cześć.
Cześć.
Hej.
Siema!
To tak wcale nie brzmiało, tylko tak przesadziliście po prostu.
No, nie odwracaj się, creeperze. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć.
Minecraft, wideorecenzja.
<laughs> Boże. Kto ma czarny bar...
Witam z tej strony Klocuch.
Kto ma czarny barwnik?
Witam, że jestem Klocuch, a to jest gra wspólna.
Właśnie nie ma czarnego barwnika i w tym jest ból.
Ja mam trzy tylko.
Dawaj.
Ej, nie, co, co, nie, co ty robisz?
Że...
Co się zrobił jumper?
No, będzie taka jedna łapka, nie?
Yeah!
A nie, ale to trzeba je tak, wiesz, tak różnymi kolorkami, żeby takie odcienie były.
Właśnie.
Tutaj ma być czarny. Tutaj.
To dobrze, mój wyskakuje
Na dole.
Nie no.
idzie po czarny.
To ma być na, tak na, na tutaj czarna, tutaj czarna, tutaj czarna, tutaj czarna, tutaj czarna. Ej, da, kto ma dyrta, niech da.
Masz.
Będę wspominać na czacie.
Ej. Yo.
Oha!
Stary syto.
Jaki burżuj.
Dobra, ja pójdę po dirt.
Więcej dyrta.
Czemu chata bogata?
Dobra, pójdę po dirt.
Jak ktoś chce wełnę, to macie tutaj trochę białej, trochę zielonej, trochę ciemnozielonej.
<coughs> No nie, bo dasz. Daj. Thanks. Thanks. Dobra, budujemy.
Potrzebny jest dyrt.
Dobra, pójdę po dirta, mówię!
Ej, i to jest, to jest wysokość łapki?
No...
Okej.
Mhm.
A nie cztery?
Sześć. Nie, z tymi pazurkami to sześć. Czy cokolwiek to jest.
Tak, to jest sześć, tak.
O, jaki nagle...
A bok, bok ile raz?
Jaki ogar nagle, ja nie mogę.
Cztery. Ej, bok jest cztery.
No wiem, że blok jest cztery. No to tutaj tak...
Fuck, muszę się po żelazo wracać.
Haha.
No nie spychaj mnie, ale mi klatkuje.
Ej, nie w tą stronę, nie! Tu, tu jest przód, tu o. On tu będzie patrzył w tą stronę, no nie? W tą.
No źle, patrz.
Tutaj niepotrzebna jest.
Czekaj. Ja nie mogę budować, bo mnie klatkuje.
To włącz sobie tiny czy coś.
A dobra.
O, mam czarny barwnik.
Okej, widzę, że dirty też nie ma za wiele.
To, ja, to niech cię Fidosek tepnie, jak masz czarny barwnik. Tam są, tam jest dużo owiec, to się szybko uzbiera.
Czekaj chwilę, to ja to szybko, no, no.
Dobra, no to...
Idę.
Y, raz, dwa, trzy, cztery.
Co Haven robi w ogóle?
Co?
Haven co robi?
Nie wiem. On chyba poszedł na chwilę.
On tam robi dziwny dom.
Nie, jest na serwie.
Albo dom robi, nie wiem.
A nie coś mówił, no.
Trzeba włączyć noc.
O fuck, co ja robię?
Nie włączaj nocy, bo mnie zabije ośmiornica.
<laughs>
No się śmieję, ośmiornice są złe.
Nie są.
Są.
Owce są złe.
Ośmiornice są pyszne.
Co? Jadłeś?
Nie.
To
Stój, tutaj musi być też czarna. O.
Czekajcie, płetwy są czarne, nie? Mają.
Chociaż nie, tu może być tak, tak, tak i tak. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Idę jeszcze tutaj, no.
Ej, to są tylko cztery, tu trzeba jeszcze w bok dodupić dirta.
Daniel, wiesz co?
No dobra, ja mam trochę.
To wygląda jak jakieś stopy trolla, ale spoko.
Spoko.
Dobra, gdzie trzeba dać dirt?
No po prostu musisz poszerzyć to w tamtą stronę, tutaj. Daj mi dirta naj, najlepiej.
Masz.
Więcej dirta.
No już ci daję, kurde.
Nie umiesz z inwentory rzucić?
No, mogę. Masz.
Dziękuję. Dobra. O, jaka cisza się zrobiła nagle.
Ja tu się
No
To poszedł.
skupiam, praca.
bo, no bo nagrywamy, nie?
No, nagrywaliśmy wcześniej i był taki nieogar, że szok.
A.
To wszystko przez Alexa.
No przez Alexa. Za dużo gadał.
Ale cicho, nie. Cicho, cicho, cicho.
Ciekawe, ile będziemy tu budować.
Długo.
<laughs> Też mi się zdaje, że długo.
Dobra. Ja idę szukać barwnika.
Cześć, Creeper.
Tylko pięć.
Dobra, mam pół staka czarnej wełny.
To po kiego ja idę po barwnika?
Siedem.
Tepnij mi do siebie, Fidozek.
Dziewięć.
Chwila, bo mnie wywaliło.
Co ja robię?
Dobry barwnik nie jest zły.
Co?
Jeden, dwa, trzy, cztery.
To ma barwnik.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Ja mam pięć.
Dud jest źle!
Ale ja to znaczy kto?
Szerokości on ma osiem?
Moonlight.
Co? Nie, jak? Cztery. Że to?
Osiem.
Raz.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No tak, bok ma cztery.
Kto mnie bije?
Jeny, co jest? A, co? Jeny, o co chodzi?
Zakładam, że kwarci bije.
Czemu mnie tepnąłeś?
No też tak uważam.
No bo mówiłeś.
Nic nie mówiłem.
Ha! Widzisz?
No nie, wcale mnie to biłeś.
Chodź poza prac.
Czemu mi zarzucasz się, że coś mówiłem? Masz wełnę. A teraz tak...
Kto tam skoczył?
Moja owce gola, nie.
Fidosek, tepnij mnie do siebie.
Daniel, weź mi tepnij.
Tak propos, to jaki masz nick?
Creeper odwróć się do...
Monelig T P L.
Ko- kogo mam tepnąć?
Mnie, jumper. Jumper.
Nie do Fidoska.
Do, do kogo?
Do Fidoska.
Dzięki. No, nie mnie!
Ej, tepnij mnie do Havena, tepnij mnie do Havena.
Nosek!
Kurde!
Dan, mnie do was.
Nie do Fidoska!
Jumper do was. Tak, jakby. Dzięki.
A mnie do Fidoska.
Kogo mam mo- kogo mam... Dobra, to niech cię to tepnie ten... E, Fidosek, Jezus.
Fidosek tepnij, nie mam barwnik.
Dosek ma G, modę tego, G ma czy tak jak to?
Nie ma moda tego to a.
O.
Lol. Dobra, zanim...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem.
Alex mówi, że Z W, spoko. O Jezus, szybko. My, to, my tego creepera będziemy budować za dwie godziny.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Co? Nie, ma, nie mam tyle czasu.
Czemu on ma siedem szerokości?
Nie gadaj. Nie mów, że nie umiem liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery.
Cztery, pięć, sześć, siedem.
No kurde, no wiedziałem po prostu. Tu musi...
Ale jakim cudem?
Ale nie!
Nie, to stój! To było dobrze, po prostu tu musi być czarny klocek. Tutaj musi być.
Osiem ma.
Tu, tu musi być czarny kloc.
Ale osiem ma.
Jak ktoś ma murzyński kloc, to niech tu postawi.
Klocek.
Żyjski kloc.
Fidosek jest murzynem i nie chce mi dać tepnąć.
A nie, bo tu to ma być...
Ej, kto drzwi zostawił otwarte i owce pouciekały?
O ja, nie gadaj, nie mogę.
Ty.
Nie no, nie wszystkie, ale kilka.
Ej, no dużo tej czarnej wełny stak wystarczy, no.
No to ci mówię, że mnie tepnąć nie chce.
Tylko ja mówię, że mi nie da się.
No mam to, Boże.
Ja pierdolę.
Daisy.
No dzięki.
Jeszcze
Tu nie.
<laughs> Znowu przez Wiki.
Dzięki. Nic nie robię i tak... Tak to jest.
Wiki.
Co ja?
Ty weź już lepiej.
Co znowu ja?
Weź już lepiej nie skacz.
No Wiki, ty coś masz robię.
Zbudujecie tego creepera dzisiaj. Potrzebuję stak czarnej wełny i będzie git.
Chętnie.
Daniel, to może zanim ta wełna dotrze, to spróbujemy z zwykłą wełną, a później się zamieni.
No, Fidosek.
Jak ktoś nie, nie brać mi itemów.
Dziękuję.
Ale chodzi, ale tutaj tylko, tylko tutaj te pazurki zrobić mu, no.
Jakie pazurki?
Dyrta powstawiam.
<laughs> Nie.
Creeper ma pazurki.
No
Tak.
Jeden sorry.
debilu!
Gold owca.
Kurde, dwa razy wypadł.
Przepraszam,
Pod rząd.
Podsunąłeś mi się pod celownik, ale itemy masz.
A. To celownik, no.
Celownik.
<laughs>
Dobra, starczy.
A co to jest? Weź mi powiedz.
Ej, co kol... LOL? Ktoś tu się podsadzał tym, yy, yy, co?
Koblem. Koblem.
Nie koblem, yy, fuck. Wełną zieloną.
Mam już tak, mam stak dziesięć.
I dziwnie to wygląda trochę.
Teraz mówisz, kurde, a my już tu ogarniamy tego.
To to pozbieraj.
Zbieraj murzynie.
Hop, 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 hop. Będzie dyrtowaty ten creeper. Okej, jest dyrt powstawiany.
To na razie tylko.
A, a w te miejsca zieloną wełnę.
Rzucam.
Ej, co jest grane? Z dwustu F P S-ów do stówki zeszło.
Ej, dał nam! Czarną wełnę. Ej! Kto chce czarną wełnę?
No rzuć, no to tutaj tego dyrta zamień na czarną wełnę.
To daj Wiki, ja zamienię.
Okej. Nie, ja to zrobię.
Ja muszę wyjść na świeże powietrze.
To daj połówkę. Daj połówkę.
Kurde.
Stój, stój, stój. Kto ma nożyce?
Daj połówkę. Ja.
To musi być z ciemnej wełny zamiast tego. Z jasnej. Tutaj.
Gdzie?
No, demet.
Całe? Spoko.
Wiki, Wiki, tutaj.
To rozwalaj.
Ała! Nie bijcie mnie.
Przepraszam. Tutaj.
Fuck!
Jezu.
<laughs> Jaki pisk. Jak nie mogę.
Chyba mamy tutaj dwie dziewczynki.
No, chyba.
Wiktoria, bo zaraz będzie, że ci zabiłem.
<laughs>
No bo bijesz dziewczynę, bo nie dość, że jesteś dziewczyną, to jeszcze sadystą. I pedofilem.
Widzę, że dzielicie niezłą sympatię.
O, biegłem już do Wiki.
Dobra, no to co? Trzeba teraz do góry, tak wiesz, na zmianę wełną.
Weź.
Kurde, jakie mam lagi. Tak, burdelik Anonymusa, dokładnie tak.
Wow. Ganonimsa.
Piękny ten creeper.
Mm, mi też się podoba. Już widzę, jaki będzie nieogarniany.
Chętnie bym go zobaczył, ale go nie widzę.
Zrobimy coś w nim?
Nie.
Tak, T N T na płytkę naciskową.
<laughs>
Mm.
Good job, bitch.
<laughs>
Dobra, tepaj, tepaj, tepaj! O Boże.
Już. Dobra, nie tepaj.
Dobra, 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 dobra.
My, ony, l, i, g, h, t.
Oddawaj! Aha, dobra.
Spoko. Jeszcze dwa kawałki.
Cyk, cyk, cyk.
Ej, tu są dwie dziewczyny w końcu? Bo słyszałem chyba dziewczynę.
<laughs>
Już nie wiem.
<laughs> No mówię ci, że są dwie.
Ja!
Tak? O.
No?
E, to fajnie.
No, no. A chcecie białą wełnę?
To już prawie melanż.
Tylko uwierz tej jednej, to byś nie chciał.
Łaj. Brzydka?
<laughs> Między
Wiktoria!
Brzydki skin ma?
innymi.
Rozumiem, że Wiktoria,
O jest! Ej, patrz, jest ona!
O patrz!
Wiktoria chociaż negatywnie o sobie myśli.
Ona!
<laughs>
Węgiel! Węgiel!
Dziewczyny, ej, dziewczyny, spokojnie. O, o wygląd się kłócą. Ja mam...
Biją się o ciebie, o ciebie.
O, Kwar!
To jest.
<laughs>
Kłaj, trójkącik
Skąd ja tutaj...
Mnie?
będzie.
Nieprawda, ja się nie kłócę o nikogo.
Skąd ja te dwie dziewczyny? Nie, bo ta jedna zaczęła. Nie, trzeba... Wiadomo, że coś ma na myśli.
Kwar? Zdradzasz mnie?
O lol.
What the fuck?
<laughs>
Debilu, to się nagrywa! Nie!
O Boże, spadłem! Spadłem!
<laughs>
Spadłem!
Dobrze ci! Dobrze ci. Wydałeś nas.
Tam była wełna, to moja.
Jak mogłeś nas wydać i to na nagraniu jeszcze? Wait.
Ale będzie przypał.
To się jeszcze nagrywa.
Ale wątpię, ale i tak wątpię, że kto...
Z kim ja się kumpluję, Boże.
W ogóle wątpię, że ktoś oglądał momentu.
No i nie wymieniliście, kurde, tej wełny, no jasne, cholera.
Nie wiem.
No Wiktoria miała wymieniać ją.
Ej, nie.
Tak, mhm, tak, ja.
Tak ty miałeś, nie?
Aha, no tak, tak ja. <laughs> Ej, ale gdzie jest jeszcze... Gdzie mam jeszcze wkładać ten czarną?
Dobra.
Co masz wkładać?
Nie masz...
Bo...
Ej, może jednak jest jedna dziewczyna.
Czarną wełnę, Boże.
Jak jedna? Ja słyszałem dwie.
Jezus, ja się kumpluję, same
Czarnego.
Słyszałem Wiktorię i jakąś jedną.
zboczeńce.